No dobra, co by tu zrobić? Oh my god. Znowu.
Oh shit, here we go again.
Znowu trzeba to zrobić. Ach. Powiem ci, widzu, że od pewnego momentu mam takie, jakby to powiedzieć, nieprzyjemne doświadczenia z Abyssem. Po prostu nie chce mi się go robić. <laughs> Jest taki męczący dla mnie, już tyle razy go zrobiłem. Za każdym razem coś tam nowego dodają. Jest taki, no, jest czasami naprawdę przyjemny do zrobienia, ale czasami jest tak po prostu męczący, że szok. Że już w pewnym momencie, tak jak w tej chwili, w ogóle nie zwracajcie uwagi na te teamy. <laughs> Są bez sensu niektóre, ale robię tylko po to, żeby wygodnie się je robiło. Po prostu te abysy. Po prostu klikało się przyciski, przeciwnicy ginęli, po prostu rozpływali się w powietrzu i tyle. <laughs> Tak jak w tym wypadku. No, z jednej strony wiem, że to by było naprawdę coś ciekawego, gdyby coś nowego dodali do Abyssa, ale wiem, że jedyne co możemy się spodziewać to, jakby to powiedzieć, <laughs> zmiany przeciwników, trochę buffów i nic więcej. Abyss wygląda za każdym razem tak samo i to jest smutne. Ojej, mogłem poczekać ze skillem. No trudno. Nie spieszy mi się, i tak niskie piętro, nie, to jest dziewiątka, więc prosta jak nie wiadomo co. Jeśli dobrze pamiętam, ostatnio dodali na 12 piętrze <laughs> bardzo nieprzyjemnych przeciwników, których bardzo nie lubię, czyli takich, co się zakopują, latają, no po prostu wszystko co najgorsze, tak? Więcej czasu przybywają poza areną, <laughs> można to tak śmiało określić, bo nie oszukujmy się, przeciwnicy, którzy więcej czasu spędzają pod ziemią i nie można ich targetować, nie można im zadawać obrażeń. Dobra, ci latający jeszcze w porządku, ale większość tych, co się zakopują i tylko w momencie, kiedy się odkopią, można im zadać obrażenia, no to jest coś nie tak. Nie lubię takich rzeczy, naprawdę, ale zaczęli to stosować i to jest po prostu złe. Bardzo złe i nieprzyjemne do robienia. Gdzie ona uciekła? A. <laughs> Ja już się rozpłynęła. <laughs> Pamiętam te początki z Abyssem, jak jeszcze w Genshinie nie było aż tylu postaci do wyboru, no o rany, to było ciężko wtedy Abyssa zrobić. Mieliśmy naprawdę ograniczoną liczbę bohaterów, których no ciężko było też wszystkie dobrze zbudować, tak, bo zazwyczaj tylko robiło się DPS-ów. Jak nie miałeś przykładowo Ventiego, to ci się ciężej to robiło, bo tylko mieliśmy jedną postać, no dobra, dwie, Sucrose jeszcze Travelera, który <laughs> no nie był za świetny w tym, co robił, Anemo, ale <laughs> to było wyzwanie, to było wyzwanie. Zazwyczaj Abyss charakteryzował się wtedy tym, że liczebność przeciwników była ogromna, ale no, uff. Ja pamiętam swoje doświadczenie z Abyssa, że dopiero 12 zrobiłem chyba po roku grania, coś takiego. Naprawdę późno zrobiłem 12 piętro, dopiero po roku. Chyba jak Inazuma się pojawiła, albo przed Inazumą, ale nie jestem pewien, musiał zobaczyć, kiedy zrobiłem 12. No ale naprawdę bardzo późno robiłem. Był nawet moment, żeby zrobić jakoś tą 12, jakoś konkretnie wchodziłem, szukałem jakichś poradników, <laughs> jak zrobić prawidłowo właśnie 12 w najlepszym czasie. No ale wiadomo, większość poradników Wyglądało tak, że ej, musisz mieć tą postać, musisz mieć tą postać, żeby to lepiej wyglądało, <laughs> żebyś to zrobił w najlepszym czasie. I takie, aha, no super. <laughs> A jak nie mam tych postaci, przy czym ciężko było zastąpić, bo nie było takich postaci. <laughs> Kiedyś to była przyjemność, a teraz robić, kurde, tego Abyssa to jest, ach, męczarnia. Jedyne co, to reaguję w taki sposób, oh my god, znowu, znowu to samo, weźcie, skończcie to. Kurde, ten team jest OP. <laughs> Po prostu wszystko detonuje. No właśnie, piętro 11, teraz sobie przypomniałem. Piętro 11 na początku było irytujące. <laughs> Z obroną tego filara. Kto to wymyślił? I tylko na tym piętrze to mamy. No po prostu to jest tak źle zaprojektowane, to jest tak głupie, tak tego nie lubię. <laughs> To się nic nie zmieniło od lat. A wiecie, co jest najgorsze? Że tak jak stawiam te właśnie moje sadzonki, które eksplodują, również zadają to obrażenia. <laughs> Więc większość obrażeń, które otrzyma właśnie ten filar, to przeze mnie. Dobra, tu trzeba tak mądrze to zagrać, czyli wszystko wciągnąć, odkurzacz zrobić. O! <laughs> Początki Genshina. Jak nie miałeś Ventiego, to miałeś problem, bo tak mniej więcej wyglądało przechodzenie <laughs> większość pięter. Odpalało się Ventiego, odpalało się Elemental Bursta i robiło się, <laughs> wciągało się wszystkich przeciwników. Jak tak nie miałeś, to miałeś problem. <laughs> No, teraz to już mamy na szczęście więcej takich postaci. To party jest takie bardzo przyjemne. Większość postaci tu ma praktycznie po 5000 HP. No dobra, Furina nie ma jakimś cudem. <laughs> Biją ogromne obrażenia, single target, AOE, nie umierają, bo cały czas się leczą. To jest cudowne. Moc Kazuhy, cholera. <laughs> Nie wyszło, a miało być tak ładnie. Takie piękne combo. Co to za dziwny przeciwnik? Spoko, nie jest to problemem dla tego teamu. Nawet jak lata, to nie jest to problem, uwierzcie mi. On zaraz rozpłynie się. Patrzcie, boing, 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 boing. O, ej. Drugi jest? Nie widziałem go. <laughs> A przeglądałem całą mapę, żeby użyć elemental skilla właśnie od Naidy. No ale użyłem. I go zbiłem. No, i już ich nie ma. <laughs> Bang, bang, nie ma. Nie, ten team jest tak chillowy, tak mi się podoba. I co najlepsze, on działa nawet na wyższym piętrze. Zaraz zobaczycie. O nie, ile przeciwników. Musisz ubić od 15 oponentów. Bierzemy Ventiego, wciągamy wszystkich, odpalamy Kazuchę, wciągamy wszystkich, <laughs> robimy ogromne AOE, <laughs> miażdżymy wszystkich, jak się patrzy. No i zostało 5 oponentów do ubicia. <laughs> Lataj! <laughs> Więcej AOE, więcej wybuchów, więcej wrażeń. No i uciekła. Spoko, sprowadzę ją. <laughs> Sprowadzę ją do tego kółka. <laughs> No i zaczyna się piętro 2. Co wymyśla? No i co? Tylko są kilka okazji, żeby ich bić. Eju, to jest po prostu upierdliwe. To jest po prostu upierdliwe i nieprzyjemne. To jest nieprzyjemny żart. Tak to widzę. No i piętro 12, co? Kurna, konstrukty dostajemy. Twarde jak 150. <laughs> Ale to nie problem dla tego teamu. On sobie radzi doskonale z każdym teamem. Jest wytrzymały. Nie muszę za bardzo myśleć, co <laughs> nim robić.
O, tamten już się rozpłynął, okej. <laughs> O, ten też. <laughs> Magia. Magia tego teamu jest po prostu cudowna. Nie wiem, co się dzieje, ale się dzieje. Przeciwnicy się rozpływają. A ja po prostu używam Elemental Burstów cały czas. O HP też nie muszę się martwić. <laughs> Bo mój team po prostu bierze, pyk, pyk, nie ma. Przeciwnicy popadali. Zdrowie mam też również na całość. Kurde, pyk. <laughs> Dobra, udało się. <laughs> A ten będzie sobie gorzej radził. Czemu? To jest taki taki przeciwnik, o. Wychodzi z ziemi, robi, ucieknie mi zaraz. Zanim ja się odpalę, to on ucieknie. Dobra, już uciekł. Dlatego ich nie cierpię. Dobra, dziabnąłem cię chociaż. <laughs> Irytujący przeciwnik. Nie schowasz się przede mną. Aha, rozkręca się. Czyżby to jest jego umiejętność ta super, której oczywiście nie zatrzymam, bo nie da rady zatrzymać go. O Jezu, gdzie ja wlazłem na niego? <laughs> No nie, przestań. Dawaj, uff, udało się. <laughs> Jelan, gdzie biegniesz? Stój! <laughs> Szczerze mówiąc, już popsułem, trochę popsułem tutaj combo, ponieważ mogłem poczekać, aż pojawią się te stworki, które oni stworzą, no ale no cóż, trochę za późno. Ale raczej nie powinno być problemu, bo detonuje wszystko, prawda? <laughs> No tak jak widać, przeciwników nie ma. Aha, trochę się skupiłem i przeciwnicy po prostu rozpłynęli się. <laughs> Magia tamtego teamu i Nilu. <laughs> A wiecie, co jest najgorsze? Że znowu pojawia się coś, czego nie lubię. Przeciwnik, który znika pod ziemią. Bo czemu by nie? Znając życie, zanim ja się odpalę, zanim zadam jakieś mu obrażenie, zacznie uciekać. A, nie cierpię tego przeciwnika. Ej, odpala się! Super, tylko że ja go nie trafię, bo on mi już uciekł. O, zablokowałem go, wow. No i co, ostatnie piętro. Nie wygląda za trudne, szczególnie tym teamem. Tym teamem to ja w ogóle nie myślę, co robię. Po prostu se klikam tam przyciski, jest super. <laughs> Przeciwnicy padają. No to jest bardzo ciekawe. <laughs> Bo z jednej strony ten team traci HP, a z drugiej strony strasznie sporo się leczy. To jest super. Opatrzcie. A, to już dwójkę zrobiłem. <laughs> No i fajnie. <laughs> O, złapmy zawsze jakieś do pasywki, do rejdenki. Zawsze spoko. <laughs> No i latający kogut. Ach, dobra, zbijemy go od razu. Mam nadzieję, że od razu nie poleci. Bo to jest tak, że szansa, że od razu... Nie mów, że on jest tutaj tak zaprogramowany. Ostatnio jak... Od nowa. <laughs> Dobra. Jeśli teraz mnie oszukasz... Ostatnio poleciałeś. No, dobra. Jedno. Drugie. Dobra, bijemy. No, co jest?
No i mi... O. No i co? Popsułeś mi całe combo. Przez to, że nie wiem, co tu się wydarzyło. Po prostu upadł na mnie i Bennett upadł. <laughs> Przewrócił się. <laughs> Dobra, zastanawiam się nad jednym. Czy on zaraz nie poleci? A, chyba już nie poleci. Uff. No to tylko to drugie piętro, znaczy drugą komnatę po prostu popsułem. Więc, ważne, że już zaliczyłem i teraz mam 2 tygodnie spokoju, <laughs> zanim nie będzie resetu Abyssa. Dobra, jeszcze na koniec sprawdzę jedną rzecz. Dokładnie. Dokładnie tak. Mam nadwyżkę, prawda? Ech. Ojo, weźcie zwiększcie możliwość, żeby mieć tego, nie wiem, 100 tysięcy czy coś. <laughs> No bo no, co ja mam z tym zrobić? Usunąć? A wy jak widzowie oceniacie, czy Spiral Abyss powinien przejść jakiegoś reworka, żeby był o wiele przyjemniejszy do roboty? Czy może powinni bardziej nad nim, nie wiem, popracować, dodać jakieś nowe mechaniki? Bo szczerze mówiąc, takie robienie go co 2 tygodnie jest już po pewnym czasie męczące i nudne. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, hej hej!